Witam, z tej strony Falcon. Dzisiaj zagramy na serwerze testowym Overwatch na nowej mapie Eichenwalde, czy, czy też Eichenwald. Mapa zapowiedziana na Gamescomie dwa tysiące szesnastym. Bardzo szybko e, umożliwiono nam właśnie, e, tuż właściwie po zakończeniu tej głównej części eventu e, z dwa dni temu, pozwolono nam właśnie na zagranie na tej mapie. E, no i z tego względu e, stwierdziłem, że wypadałoby zaprezentować tę mapę na kanale, także dzisiaj będziemy mieli gameplay z tego. E, o czym jeszcze chciałem powiedzieć, to przy okazji tego drobnego update'u na serwerze testowym e, dodano także do gry, a raczej umożliwiono e, graczom przetestowanie dwóch nowych legendarnych skórek do Reinharda. E, Jedna z nich to skórka nazwana Balderich, czy też Balderic. E, To jest skórka bardzo mocno inspirowana, a właściwie jest to zbroja samego Baldericha von Aldera, przywódcy krzyżowców, który po pierwsze jest mega ważnym obiektem na mapie Eichenwalde. To jest generalnie ta zbroja, ten, te szczątki, które tam na końcu możecie znaleźć w sali tronowej, na pewno je pokażę w trakcie filmu. No i generalnie to jest jego zbroja, on poległ w tej bitwie w trakcie kryzysu omnicznego przeciwko automatonom, omnikom, prawda? No i poległ, ale jego zbroja trafiła do Reinharda właśnie, dlatego teraz mamy skórkę dla niego. Generalnie Balderic, czy tam Balderich był mentorem dla Reinharda, taką osobą godną naśladowania. Zresztą nieprzypadkowo Reinhard sam też jest rycerzem, prawda? Chyba tego zakonu zresztą. Także no bardzo, bardzo ciekawie. Pierwszy tak naprawdę taki mocno, no może nie pierwszy, ale taki myślę naprawdę przyjemnie usadowiony w lore gry skin. Także bardzo propsuję i myślę, że będzie to, tak jak gdzieś pisałem na rozegranych, wet dream niejednego tanka i myślę, że w ogóle nie jednego gracza. Przy okazji udostępniono jeszcze jedną skórkę legendarną, wiadomo, one zazwyczaj wychodzą w dwóch wariacjach kolorystycznych. No i drugą taką wariacją Balderika jest, słuchajcie, Griffheart. Griffheart to jest skórka bardzo, bardzo podobna do tej właśnie, o której teraz mówiłem, z tym, że jest zrobiona bardziej w takiej wersji zarośniętej, tak, z takiego, wiecie, mrocznego lasu, gąszczu i tak dalej. Czyli w sumie też całkiem spójnie z tym, co ostatnio widzieliśmy, czy to na właśnie filmie The Last Bastion, czy, czy po prostu na mapie Eichenwald. W ogóle strasznie rzucam tutaj, żongluję tymi nazwami, wiecie, angielskim czytaniem tej nazwy i takim bardziej niemieckim, można powiedzieć. Nie wiem, czy to niemieckie jest dobre, ale przyzwyczajcie się do tego na razie. Wiem, że większość ludzi będzie używać nazwy Eichenwald z tego względu, że po prostu Angielski jest takim językiem międzynarodowym, ale nie wiem, Eichenwalde brzmi tak też bardzo spoko i myślę, że Niemiec by mógł to tak mniej więcej powiedzieć. Także nie przedłużając, bo już trzy minutki tutaj sobie gaworzę, zapraszam Was do gameplayu, mam nadzieję, że się będzie podobało, mam nadzieję, że będzie skill, bo z tym może być też bardzo różnie. Także do zobaczenia zaraz. Także mapa znaleziona, czas trochę postrzelać, prawda? Po tych trzech minutach gadania Eichenwalde, czy też Eichenwald, widzimy się w tym majestatycznym zamku, a tak naprawdę na samym początku na jego przedmieściach, gdyż sam zamek, jak widzicie tutaj świetnie na ekranie ładowania, znajduje się mm, w takiej małej, uroczej mieścinie znajdującej się z kolei w bardzo gęstym lesie. Jeśli chcecie to zobaczyć dokładnie, jak to wygląda, no to zapraszam Was do filmu animowanego Ostatni Bastion. Jest to film, który tak zresztą jak sama zapowiedź mapy miał premierę na Gamescomie dwa tysiące szesnastym, który już jest już za nami. Tam się właśnie całkiem sporo informacji pojawiło. Blizzard co roku wystawia się tam e, właśnie i, i zawsze przynosi coś nowego tak naprawdę dotyczącego ich gier. E, no i w tym roku z Overwatchem dowiedzieliśmy się właśnie o tym, że między innymi zmierza do gry nowa mapa. E, no i mapa wygląda naprawdę przepięknie, jest naprawdę, naprawdę urocza, tak jak powiedziałem. Bardzo przypomina mapę The Cobblestone z C S A i myślę, że to jest takie oczywiste skojarzenie dla wielu osób, dla no, szczególnie osób, które gdzieś tam doświadczenie z C S-em mają. No wygląda to naprawdę świetnie. Gdybyście wzlecieli gdzieś tutaj farą do góry, to z której strony? Nie wiem, czy nie z tamtej. Widać ten las z właśnie z filmu animowanego Ostatni Bastion. A tutaj macie jednego ze skinów właśnie nowych Reinharda, Griffhart. Także teraz troszkę podbudowaliśmy ego tutaj Reinharda, bo kiedy puścił emotkę, to mu się podpatrzyliśmy, co tam się ciekawego robi. No i na początku przy wyjściu, my w tym momencie bronimy, przy wyjściu z, ze spawna drużyna atakująca ma tak naprawdę trzy drogi do tego tutaj mostu, w którym my się znajdujemy, ale headshota wyłapał na samym początku. Troszkę ostatnio trenuję, słuchajcie, bo zbliża się turniej, o którym... Aj... Chciałbym... Oj, właśnie tę Mei tutaj zabić. O, trenuję, ale strzelam fatalnie. Gdzieś tam jakaś smuga się pewnie przybiła. Aj. No nie, bez jaj. No nie, bez jaj, ale skopałem w ogóle cały nasz team gdzieś tam padł wcześniej. Za nic nie mogłem jej trafić. To najgorzej, że nie trafiłem tego granatu błyskowego. To, to trzeba wyczuć, to trzeba rzucić od razu po... Oj, zdążymy może jeszcze coś tam podziałać? Dawajcie, są nasi. Wow, pięknie. Teleport symetry na propsie, totalnie na propsie. To jeszcze trzeba tę smugę zabić.
No giń, dobrze. Mamy ją, tak <laughs> się chwalę, tutaj trenuję celność, ale widzicie, że idzie mi to dosyć fatalnie. Ale to, to też z tego względu, że e, strasznie zacząłem się bawić ostatnio czułością myszy, słuchajcie. Próbuję znaleźć coś optymalnego, a myślę, że więcej wychodzi w sumie z tego zła niż dobra, jak na razie. Kombinuję też z...
Powtórka z rozrywki.
Kombinuję też z... Oj. Upsi daisy. Może wskoczymy na górę, co? Tutaj.
Bohaterowie żyją wiecznie.
No i pięknie, mamy dwa kile. Trzy kile. Jeszcze smuga może jakaś wpadnie. Ej, tutaj Hanzo jest. A, Hanzo nie żyje, okej. Dobra, coś tam ją trafiliśmy. Smuga ma na tyle niewiele życia, że każde takie trafienie tak naprawdę zmusza ją do poszukania apteczki czy coś. To kupuje nam z kolei czas. Aj. Ops. No, czułem tutaj trupa. Śmierdziało to nieładnie, ale i tak jest mega. Trzymamy się nadal na pierwszym punkcie. Także na początku wrogowie mają trzy ścieżki. Ja być może wam pokażę je, jak będziemy grali w ataku, bo myślę, że ten odcinek będzie się składał i z obrony, i z ataku, żeby pokazać wam po prostu obie strony. No i tak, może przechodząc jeszcze do mapy. No tak, po pierwsze przypomina kobla, to na pewno.
Mogę wywołać zamiast.
No, staramy się tutaj nie trzymać jednak, żeby nas nie łapał wieprzu. Ostatnio powiem wam, że... No, w końcu. Że mega mocno mnie irytuje. A, nawet już nie było czego łapać.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Eee, I nie wiem, co chciałem powiedzieć. Kurde, pogubiłem się. Za, za dużo tutaj skupienia wymaga ode mnie gra. A ostatnio cholernie mnie wkurza wieprzu. I to tak totalnie, że po prostu nie mogę. No, znowu świetnie celuję. Bardzo mnie denerwuje. Najgorsze jest to, że wiecie, zawsze słyszycie te kroki cholerne, że idzie wieprzu. I to zawsze wiadomo. I naprawdę nic przyjemnego dostać, zostać shukowanym, no i najczęściej niestety kończy się to śmiercią.
Oj. Ach, no dorwał mnie tutaj Hanzo. Wyłapał wcześniej headshota, myślałem, że może jeszcze szybko uda się drugi, drugim strzałem go dopaść, no niestety. Niestety.
Mam niedokończone sprawy.
W ogóle ostatnio trenuję sobie, tak jak powiedziałem, e, nie wiem czy wspomniałem, zbliża się turniej Overwatch, o którym powiem wam w e, osobnym w ogóle filmie. To jest turniej nie taki, wiecie, prosów, tylko no taki powiedzmy integracyjny czy coś, także być może już gdzieś widzieliście info o tym na rozegrani kropka p l.
Wybiło południe.
Okej, zabiliśmy Hanzo, który chciał nas dopaść, ale to nie jest wystarczająco, tym bardziej, że Hanzo z tego co widzimy wstał niestety dzięki, dzięki łasce. No ten mój ult oczywiście tutaj nie był najlepszy, ale to jest takie typowe paniczna, paniczna próba zatrzymania. Także yy, tak sobie trenując, a jeszcze jedno, gdyby ktoś chciał to info o, o turnieju, to ja zapraszam na rozegrani kropka p l, tam jest o tym info e, i, i będziecie wiedzieli po prostu o co chodzi, a jeśli nie, jeśli tak bardzo was to, wiecie, nie, nie pali was ta sprawa, żeby... Aj, nic mi nie idzie to celowanie. Totalnie, po prostu, ech, aż mi źle. No, serio. No, no i świetnie, sama się zabiła. Po co ja mam cokolwiek robić? Sama się zabiła. Dobra, mamy heala. Także gdyby ktoś chciał, to zapraszam.
Nikt się przede mną nie ukryje.
No i pięknie się zgraliśmy. Tutaj wizję nam dała wdowa. Jak widzicie, działa to całkiem dobrze. Od razu mi się celność poprawiła. Muszę cheatować, żeby mieć lepszą celność. Dobra. Co jest bardzo istotne w tej mapie, to to, że ona, jak już widzicie, jest mega, mega skomplikowana.
Zapinamy.
Ach, ach, już nie udało mi się uciec. Jest naprawdę całkiem nieźle skomplikowana i tutaj tak naprawdę dostrzegam znowu tę tendencję, którą e, dostrzegłem w przypadku Any Amari, nowej postaci, o której zresztą są przecieki. E, Dowiedzieliśmy się, że być może Ana Amari jest tak naprawdę Janiną Kowalską i jest Polką. To, to też bardzo ciekawa sprawa, o której e, się przekonamy, czy tak rzeczywiście było. Aha. E, o tym się przekonamy zaraz. Widzę, że payload idzie, także spróbujemy tutaj odpalić ulta.
Wybiło południe.
Chyba nie ma na co nawet, lol. Śmiesznie. Ach.
Nie ruszaj się. Trzeba było cię.
Powiem wam, że po tych zmianach w McCree naprawdę rzadko korzystam z... Dobra.
Uwaga!
Czekaj no.
No nie! Nareszcie. No, w takiej walce to, to nie ma szans tak naprawdę, tak mi się wydaje. Znaczy na pewno są, ale... No już czułem, że tu będzie ciężko. Tym bardziej, że Hanzo tutaj widzę w miarę, w miarę sensownie gra.
Wracam do gry.
Także był przeciek. O, ale świetny teleport, no zawsze coś. Był przeciek i, i bardzo ciekawa sprawa. Mamy pierwszą bohaterkę, która jest Polką, się okazuje. W ogóle Blizzard tak się totalnie bawi tym. Och. Tak się totalnie bawi swoją grą i takimi przeciekami lorowymi. No, no i pięknie już tutaj nie weszła nawet yy, D.Va, przez co niestety nie zobaczycie zamku w obronie, ale zobaczycie go tak myślę w ataku, no bo przecież nie, nie może być tak, że nie wyjdziemy nawet do zamku. Także generalnie pierwsza połowa tej mapy, jak widzicie, to jest, no taka właściwie można powiedzieć większa połowa, to jest teren poza zamkiem, jest to to miasteczko całe, a dopiero później do zamku wchodzimy. No i generalnie misja jest taka, że zespół atakujący ma zdobyć właśnie szczątki tego nieszczęsnego, ale bohaterskiego Balder, Balderlisia, tak? Balderisia, o, Balderisia von Aldera. Także tak to wygląda lorowo. Oczywiście sprowadza się to do zwykłego, o nie zdążyłem dać, sprowadza się to, to do zwykłego zajęcia punktu, czyli nie ma tutaj żadnej nowej mechaniki typu, nie wiem, bierzemy ciało na siebie i uciekamy, prawda? Także zobaczymy się zaraz w ataku. Do zobaczenia. No to mamy atak. Ktoś mnie prosił o Anę, Anę Amari, tak w ogóle a propos tego wątku polskiego, więc pojawi się właśnie dzisiaj ona. Nie wiem, czy supporta nam potrzeba jakoś specjalnie, ale w sumie też nie chcę się ograniczać do McCree, którym, tak jak mówię, gram ostatnio bardzo dużo, ponieważ chciałem potrenować celność generalnie, a w Overwatchu dochodzę do wniosku, że jak już trenować celność, nie chcecie trenować celności snajperem, to w sumie ciężko ją trenować. To znaczy, wiecie, są postaci typu Tracer, która po prostu strzela ołowiem przed siebie i, i myślę, że tam celność bardziej się, nie wiem, tak mi się przynajmniej wydaje, nie znam może świetnych technik trenowania celności na Tracer, no ale, o, patrzcie, w ogóle szczątki też Bastiona jakiegoś, ale to nie jest ten nasz Bastion. Nasz Bastion gdzieś tam się obudził w lesie poza Eichenwalde, to jest jakiś jego kolega bardzo, bardzo podobnie wyglądający. No na pewno pokażę wam dzisiaj też te szczątki właśnie, właśnie yy, nie Reinharda, tylko Balderisia. W każdym razie doszedłem do wniosku, że właściwie celność najłatwiej trenować to takim McCree. No ewentualnie jakiś soldier, coś, ale wiecie, on strzela takimi dłuższymi seriami, a ja chciałbym takie pojedyncze strzały, w miarę szybkie, nie takie typu snajperskiego, yy, które trafiają, no i, i chciałem trenować w ten sposób trafianie w głowę, prawda? Tutaj mamy w ogóle skina do McCree Amerykanina. Tego skina już posiadam, wypadł mi ze skrzynki, także też fajnie. A, może bym włączył Hooda, byłoby troszkę łatwiej, tak mi się wydaje. Jestem, nie, nie jedynym supportem, więc też super w sumie. O.
No i pięknie, zabiliśmy tutaj raz, dwa. Healujemy co nieco. Oj, świetnie. Ej, jak to? Jak to on umarł?
Ja się zajmę.
Trzeba ostro healować naszych.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Aj, no zabił mnie raz, dwa, ale tutaj widzę Reinhardt porobił robotę na ulcie. Uwielbiam ultować Aną Reinhardta, naprawdę to jest wtedy taki rzeźnik. A widzę, że, że tutaj Hanzo bardzo ładnie na mnie wycelował yy, ulta. Troszkę zebrałem agro, że tak powiem, bo zdecydowanie na początku nie celował w tę stronę. Sorry za takie zatrzymanie tutaj. Jeszcze sobie odłożyłem yy, długopis, który gdzieś mi tutaj zalega na biurku. O, mamy Hanzo, którego nie mogłem trafić, ale widzę, że jakoś się podzielili killami.
Tylko draśnięcie. Nic ci nie będzie.
O czym jeszcze chciałem powiedzieć? Mówiłem o tym, że bardzo do podobnych wniosków doszedłem właśnie z mapą Eichenwalde, jak przy Anie Amari. Troszkę tam jakiś wątek zgubiłem rzeczywiście. No ale chodzi mi o to, że zobaczcie, ta mapa jest naprawdę dużo bardziej skomplikowana niż niejedna mapa z tych, które mamy do tej pory w grze. I może to jest takie bardzo, nie wiem, subiektywne wrażenie albo wrażenie troszkę... Oj, oj, oj. Się cofnąłem nieładnie w bombę. Albo takie, wiecie, wrażenie troszkę złudne, bo po prostu odkrywam coś nowego i naturalne jest to, że...
Trochę za
No dobra, zabiliśmy go, ale mnie tutaj zżera Symmetra z każdej strony. Spoko, zupełnie nie przeszkadza. Nasi się przebijają dalej. Ehm, także może to jest po prostu kwestia tego, że poznaję coś nowego i, i naprawdę pierwszy mecz, dwa, byłem tutaj bardzo pogubiony i tak patrzyłem, Boże, ile tutaj jest korytarzy, gdzieś schodzicie, patrzycie, wchodzicie tutaj, patrzcie, ile tego jest. Po prostu naprawdę da się pogubić, ale jak już ogarniecie, że jest w sumie ta główna droga tutaj, zresztą wiadomo, mapy są generalnie w ten sposób zbudowane. Jest ta droga tutaj i ona się ciągnie przez cały czas tak naprawdę i macie gdzieś tam tylko jakieś...
Ci nie będzie.
E, nie wiem, odnóża od tego, które owszem, jest ich naprawdę dużo i, i mapa świetnie się będzie sprawdzać jako tam, wiecie, pole do popisu dla flankerów. To jest po prostu oczywiste, że tak to będzie wyglądać. Jest tutaj też całkiem sporo takich spotów snajperskich.
Czas na drzemkę.
O, uspałem kogoś. Taki miałem zamiar, więc, więc fajnie.
Jak lekarz zaleci?
Szybko Mercy zabili jeszcze zanim kogokolwiek wskrzesi.
No i myślę, że na luzie tej wbijemy się do zamku. Zamek zobaczycie na pewno. Myślę, że nawet ten mecz będzie wyjątkowo krótki, bo tutaj naprawdę nieźle to wygląda. No, czułość już mam tutaj trochę za niską.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Kąt padania równa się kąt odlotu.
Oh shit. Oh shit, ale to czułem. No ale dobra, mamy to, mamy to. To będzie niestety koniec meczu. Bardzo, bardzo szybko, także może jeszcze takie krótkie podsumowanie zrobię zaraz. Ym, No ale nie wiem, wy powiedzcie, co sądzicie. Generalnie serwer testowy to jest serwer otwarty dla wszystkich, także jeśli chcecie wbić tutaj i przetestować na własną rękę tę mapę, to zapraszam was na stronę rozegrani kropka p l. Znajdziecie tam sobie wpis o Eichenwalde. No i tam będziecie po prostu mieli napisane, jak to znaleźć. Wpis na Eichenwalde, czy po prostu jakikolwiek wpis z e, dopiskiem P S T, że tam wiecie, coś się dzieje na serwerze testowym. Tam wtedy zawsze dodajemy taką formułkę, jak w ogóle do tego serwera testowego dołączyć. To nie jest w żaden sposób trudne, a myślę, że warto przetestować sobie tę mapę właśnie przed pojawieniem się jej na oficjalnym serwerze. No z tego względu, że jest to mapa rzeczywiście całkiem złożona i warto gdzieś tam uniknąć, wiecie, niepotrzebnych spacerów w trakcie już, wiecie, premiery patcha na, na serwerach oficjalnych. Będziecie się gubić, będzie to mało przyjemne po prostu, no i myślę, że lepiej być ze zmianami na bieżąco, prawda? No i tak naprawdę to byłoby na tyle w tej głównej części, w tym gameplayu. Teraz myślę, że takie krótkie jeszcze podsumowanie na koniec zrobię, bo mecze okazały się bardzo, bardzo szybkie. Mecz jak najbardziej na plus, dostaliśmy jeszcze skrzyneczkę, także zobaczymy, czy można tutaj ich otworzyć. Pewnie da się. Pewnie da się na serwerze testowym też otworzyć skrzynki. Tutaj troszkę level zaniża na tym serwerze testowym właśnie. Normalnie mam już jakiś tam sześćdziesiąty szósty czy coś. Nie zdziwcie się jednak, bo tutaj mówię, że mam sześćdziesiąty szósty. W następnym filmie z Overwatcha będziecie mieli, widzieli trosz, troszkę niższy mój level, bo to będzie jeszcze film nagrywany sprzed wyjazdu. Ten wrzucam troszkę wyjątkowo poza, poza tym, poza kolejnością, z tego względu, że właśnie mamy nową, ciekawą zmianę. Także słuchajcie, ja już sobie to chyba podsumuję gdzieś tam poza yy, tutaj tym głównym gameplayem, żebyście nie patrzyli na samego Soldiera, także może odpalę wam jakiś gameplay w tle. Yy, no i co? Do usłyszenia zaraz. Także na koniec dwie kwestie. No przede wszystkim ta złożoność, o której tutaj już parę razy wspominałem. To oczywiście nie jest nic złego i normalne, że nam sam start gry yy, Blizzard po pierwsze, żeby ludzie mieli łatwiejsze wejście do gry, a po drugie po to, żeby po prostu, wiecie, nie przesadzać, nie skupiać się nadmiernie nad pojedynczymi postaciami, chociaż na pewno każda postać i mapa były przemyślane, wiecie, w odpowiedniej ilości czasu. No ale wiadomo, na początku nie rzucają takich mega, mega skomplikowanych rzeczy, chociaż też się można kłócić, taki Genji czy, czy bo ja wiem, Tracer to są w sumie cholernie skomplikowane postaci, więc może się gdzieś tam mylę i, i wiecie, porównuję, po prostu patrzę na tych, na tych prostszych bohaterów typu Lucio, typu Pharah, tak dalej. No ale w każdym razie, no, trzeba przyznać, pojawia się coraz więcej takich rzeczy skomplikowanych dużo bardziej. I to nie jest w sumie złe, to nie jest złe, tym bardziej, że społeczność gry będzie dorastać z czasem, prawda? Coraz, yy, coraz dłużej gramy, jesteśmy coraz bardziej obyci z grą, no i nauczenie się nowej mapy nie będzie niczym, myślę, strasznym. Będzie to przyjemne, oczywiście jest to nowa rzecz w grze, także spoko. Boję się tylko jednego, takie Eichenwalde jest naprawdę mapą, yy, no taką nieprzyjemną w pewnym sensie, jeśli chodzi o obcowanie, to pierwsze, to znaczy tam naprawdę idzie się pogubić, to wszystko jest podobne do siebie. Yy, I boję się jednego, nie wiem, może ja nie jestem obyty z padem, ale wyobrażam sobie sytuację, w której ktoś nowy, nieprzyzwyczajony tak samo jak ja do strzelania na padzie, gra sobie na konsoli w Overwatcha po raz pierwszy i trafia właśnie na Eichenwalde. I tutaj sobie nie wyobrażam, żeby taka osoba miała jakieś mega świetne odczucia. Naprawdę można być... O sorry, pyknąłem w ogóle mikrof- mikrofon. Naprawdę można się pogubić. Yy, jeszcze wiecie, to sterowanie na padzie i tak dalej. No na pewno śmieszne doświadczenia taka osoba będzie miała z pierwszych minut z grą. Yy, Także to byłoby na tyle, jeśli chodzi o złożoność. A druga sprawa to content patche Blizzarda. Content patche to nie tylko dotyczy się Overwatcha, to dotyczy się także innych gier. Bardzo fajne jest to, i właśnie taką tendencję ostatnio zauważyłem, że Blizzard planuje te content patche bardzo spójnie, to znaczy wypuszcza w jednym czasie rzeczy, które są ze sobą bardzo mocno jakoś tam powiązane lorowo, czy po prostu klimatycznie i to jest mega, mega spoko, naprawdę spoko sprawa. Zobaczcie, w tym momencie wypuszczono trzy rzeczy do Overwatcha, które, wiecie, nie są jakimiś trzema byle jakimi niespójnymi rzeczami, tylko to wszystko się ładnie łączy w całość. Mamy yy, animowany short, Ostatni Bastion, który opowiada historię wokół mapy, nowej mapy, którą też dostaniemy do gry, czyli Eichenwalde, yy, a do tego dostajemy dwa skiny do Reinharda, który, z których jeden, no i właściwie drugi też, yy, są po prostu żywcem wyjęte z tej mapy, także wszystko jest takie spójne, fajne, przyjemne i, i to jest na, jak naprawdę świetne. A w ogóle to, co Blizzard zrobił z, z, z tematem Sombry i Any Amari, O czym dopiero te, teraz gdzieś dochodzą pogłoski. Dzisiaj nagrywam ten film w dokładnie tym dniu, w którym oglądacie go. Mam nadzieję, że zdążę w ogóle dzisiaj wrzucić. Także dochodzą pierwsze pogłoski o tych w ogóle tam zawiłościach z Sombrą i Anomali i to też jest świetne, że oni potrafią tak się tym bawić, tak żonglować tą fabułą i w ogóle, nie wiem, tak mataczyć, to jest piękne i, i, i tylko naprawdę tacy, wiecie, zapaleńcy są w stanie to śledzić gdzieś tam na bieżąco, bo to już naprawdę takie rzeczy tam się dzieją, że szkoda gadać. No i to byłoby tak naprawdę na tyle. Wspomniałem wcześniej o turnieju Overwatch, o nim powiem w filmie osobnym jeszcze. No ale jeśli chcecie, to jeszcze raz zapraszam Was na stronę rozegrani kropka p l. Dzisiaj bardzo mocno promuję tę stronę, ale jest to strona, na której piszę już od jakiegoś, od ponad, no prawie roku będzie. Ponad roku, cholera. Nie, rok. Dobra. Rok piszę na tej stronie, także yy, nie jest to gdzieś tam z tyłka, że tak powiem. No i tyle. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do komentowania. Jeśli tam gdzieś chcecie zostawić jakąś łapkę czy coś, to też możecie, nie zabraniam. No i tyle. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!